Climbing, climbing, climbing. Keep moving up, don't you ever stop. Whatever it is, take it to the top. Keep moving up, don't you ever stop. Whatever it is, take it to the top. The world's out there waiting, and it's yours for the taking. So come on, get up, it's time to go. Stop hesitating and anticipating to the top. That's your mark. Get ready, set, go. So let's go, take it to the top. Don't stop, 'cause we'll be moving, yeah. You can make it to the top. Don't stop. We'll be grooving. We're gonna reach that higher ground, yeah.
Take it on up, take it on up.
A little higher.
Higher. Take it on up, take it on up.
We will climb together.
Take it on up, take it on up.
To your highest dream.
Higher. Take it on up, take it on up.
So let's go to the top. Climbing, climbing, climbing. Keep moving up, don't you ever stop. Whatever it is, take it to the top. Keep moving up, don't you ever stop. Whatever it is, take it to the top. You can do what you want to, in your heart it will come true. If you reach for the stars, you can go that far. Stop hesitating and anticipating to the top. That's your mark. Get ready, set, go. So let's go, take it to the top. Don't stop, 'cause we'll be moving, yeah. You can make it to the top. Don't stop, and we'll be grooving. We will reach that higher ground, baby. I can feel it in my bones, so come on along, yeah.
Take it on up, take it on up.
A little higher, yeah.
Take it on up, take it on up.
We will climb together.
Take it on up, take it on up.
Okay. Okay, and hello, and good afternoon to everybody here. Um, I'd like to introduce me briefly here. I'm, my name is Eric, Eric Jedersberger, and I'm working for a company called Aesculap. Aesculap Suhl G M B H, uh, and we are manufacturing clippers and blades in Germany. And um, there's a long tradition for this. Aesculap does clippers and blades since nineteen twelve. That means more than a hundred years. So a long tradition. Uh, we are the longest existing company doing clippers, electric clippers in the market, in the world. And um, yeah, so it's my pleasure to be here in Poznan today to assist and to participate in the Polish Grooming Championships two thousand fourteen. Um, yeah, it's, it's a very nice show here. We always come here every year, and we appreciate the hospita- hospitality here of all these people. It's very nicely organized, and um, yeah, so uh, it's always a pleasure for us being here. We give support being here with all our products, support to the dealers like uh, company Gammapol, and especially we give support to, to the groomers coming here from Poland, all over the country, but also from international places, from Germany, from Italy, from France, and so on. So um, we never sell here at our stand, but we listen to people, what they have to tell us. We give advice, what we think uh, of our products, how best to, to, uh, to use them. And um, especially we listen to all the problems they have, and we try to give them quick and immediate uh, solutions. Um, we also speak about new products. Of course, there's, al- there's always something new here. And uh, what's new today here is what we call the torque key. It's this part to adjust the, the tension for the Favorita blades. So it's kind of a dynametric key. They call it an Allen key in English. And so you can adjust the tension of these Favorita blades. And um, so it's very good for us to be here and to explain this directly and personally. And by doing so, the, our idea is to give support to the market, that means to the end user, to the groomer, but also to the trade. And um, I'd like to stress again that this is a very nice show here. We appreciate the hospitality, and uh, we'd like to come back next year as well. Thank you very much.
I can't explain why flowers are blooming. We cannot tell when lives will end. Love is a game, like puzzle or crosswords. All that you need is to try out to find out to speak out my name. Now it's time to love. Come and find my heart. I won't play again, you'll be the king that checkmate me. Time for love is now. Finally I found you're the missing piece I'm looking for, my lovely I, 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 I. Under the rain, there will be the sweetest surrender. The end of the game, you will win my heart. Love is a game, like puzzle or crosswords. All that you need is to try to speak out my name. Now it's time to love. Come and find my heart. I won't play again, you be the king that checkmate me.
Witam Państwa. W tym roku mam przyjemność sponsorować konkurs Masters Grooming w Tarnowie Podgórnym. Ufundowałam nagrody Węka, jest to karma mokra dla psów. Jest to firma młoda, od roku istniejąca, polska firma produkująca super premium jakości karmę dla psów. A dzisiaj widzimy piękne psy, które nie były, nie miałyby mia- takiej pięknej sierści, gdyby nie zbilansowana odpowiednia dieta. A stąd jesteśmy tutaj obecni, żeby też również promować zdrowe, zbilansowane żywienie dla psów.
Tell me who, what, when, where did it start? Tell me when, where, how did you get in my heart? I feel your love washing over me in waves of emotion so strong.
Kosmetyki Botanika są obecne na rynku polskim od dwa tysiące dwunastego roku. Jest to bardzo efektywna linia pielęgnacyjna, na której pracuję w salonie, ale bardzo też polecam moim klientom do stosowania w domu. W, w ofercie mamy szampony, odżywki i spreje do rozczesywania. Każdy klient znajdzie coś dla swojego psa. Jest szampon dla szczeniąt i włosów wrażliwych, dla skóry wrażliwej, jest szampon rozjaśniający, linia, którą polecam pieskom szorstkowłosym, jest coś dla piesków długowłosych, także każdy znajdzie coś dla siebie. Dwa lata pracy na Botanice w salonie to ponad dwa tysiące kąpieli. Nie było ani jednego przypadku e, uczulenia, alergii. Dzięki temu, że są to kosmetyki pozbawione silikonów i parabenów, są naprawdę bezpieczne. Ważne też dla naszych klientów jest to, aby nie szczypały w oczy. Czasami pies się e, rusza, jest niespokojny w wannie. Proszę mi wierzyć, że nie szczypią, sama wypróbowałam, niekoniecznie z własnej woli. Gorąco polecam. E, mamy też nowość. Dzisiaj premiera spray Love Me Long do czesania, do rozczesywania. Zachęcam do wypróbowania.
There's a freedom that I never knew, and it's all because of you, honey. You're my one shining moment.
Witam serdecznie. W tym roku po raz pierwszy pojawiliśmy się z naszymi kosmetykami na konkursie. Oferujemy kosmetyki firmy Acrylmed. Są to preparaty pod marką doktor Lucy, która powstała w dwa tysiące szóstym roku i właściwie od początku cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem przede wszystkim hodowców, ale także groomerów i zwykłych opiekunów psów ze względu na najwyższą jakość składników stosowanych przy produkcji tego rodzaju preparatów.
Kosmetyki doktor Lucy powstają na bazie naturalnych składników roślinnych. Są one komponowane tak, by nadać skórze piękny, lśniący wygląd i nie podrażniać. Oferujemy kilka serii przeznaczonych do różnego typu sierści. Serię zieloną, która jest zalecana do psów o sierści długiej i lejącej. Serię niebieską dla psów o sierści szorstkiej. Serię fioletową przeznaczoną do psów gładkowłosych, a także produkty poprawiające koloryt skóry i sierści i preparaty uniwersalne dla szczeniaków i odżywki. W swojej ofercie posiadamy także doskonałe produkty dezynfekujące przeznaczone do dezynfekcji narzędzi, powierzchni oraz skóry. Wszystkie nasze preparaty dezynfekujące są bardzo bezpieczne i mają dopuszczenie do obrotu ministra zdrowia. Produkcja i sprzedaż kosmetyków doktor Lucy są elementem polityki społecznej odpowiedzialności firmy Akrylmed. Zysk ze sprzedaży tych kosmetyków jest przeznaczony na wsparcie Fundacji doktor Lucy, która opiekuje się porzuconymi owczarkami coli, a także na wsparcie schroniska w Gaju.
Proponujemy szeroką gamę e, profesjonalnych posiłków wprost ze Szwecji. W naszej ofercie znajdą Państwo karmę dla psów i kotów Bozita, Bozita Robur, Bozita Feline. Prawidłowa pielęgnacja powinna zaczynać się od wewnątrz, dlatego w naszych produktach znajdą Państwo wyłącznie same naturalne, regionalne składniki, mięso wolne od ulepszaczy hormonów wzrostu. Obsługujemy sklepy zoologiczne, hurtownie, hodowle, a także każdego właściciela, który chce odpowiedzialnie i dobrze karmić na co dzień.
Właścicielem marki OverZoo jest firma OverGroup, która działa na rynku od dwa tysiące pierwszego roku i zatrudnia ponad stu pracowników. Swoją działalność firma rozpoczęła od produkcji preparatów dedykowanych dla zwierząt gospodarczych. W kolejnych latach poszerzyła swój asortyment o kosmetyki ludzkie oraz linię końską. W dwa tysiące dziewiątym roku, wykorzystując zdobyte doświadczenie oraz sympatii do małych czworonogów, wprowadzona została na rynek marka OverZoo, w ramach której dostępnych jest pięć linii produktowych. Linia Pielęgnacja to delikatne szampony oraz odżywki o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, produkowane ze składników naturalnych, przeznaczone do każdego rodzaju sierści. Produkty te dedykowane są do właścicieli psów oraz kotów i dostępne są w sklepach zoologicznych oraz salonach groomerskich. Linia Ochrona to skuteczne produkty profilaktyczne do pielęgnacji oczu, uszu, zębów oraz suplementy diety. Preparaty te pomagają w zapewnieniu każdemu czworonogowi właściwej ochrony. Kolejna linia to Otoczenie. W jej skład wchodzą produkty ułatwiające funkcjonowanie zwierząt w domach, a więc repelenty oraz produkty typu Urine Free. Preparat ten usuwa plamy organiczne, na przykład mocz, kał, krew, wymiociny oraz neutralizuje ich przykry zapach. Linia Vedline, dedykowana dla lekarzy weterynarii, dostępna w przychodniach weterynaryjnych.
Ostatnią kategorią jest linia Dogs Premium, którą promujemy szczególnie podczas imprezy Master Grooming Show. W jej skład wchodzą profesjonalne produkty pielęgnacyjne dedykowane do salonów groomerskich. Podstawowym składnikiem szamponów oraz odżywek z tej linii są proteiny jedwabiu, które zatrzymują wodę na powierzchni włosa i sprawiają, że staje się on łatwiejszy do układania, nie elektryzuje się oraz zyskuje zdrowy i lśniący wygląd. Olej arganowy, który korzystnie wpływa na skórę, odbudowuje jej warstwę hydrolipidową, a także wzmacnia włos. Poza głównymi składnikami każdy preparat w swoim składzie posiada ekstrakty ekologiczne, które mają korzystny wpływ na daną strukturę włosa. Na przykład w przypadku produktów do białej oraz jasnej sierści są to ekstrakty z cytryny oraz bursztynu. Produkty dedykowane do ciemnej oraz czarnej sierści zawierają ekstrakt z henny oraz kawy. Szampony dla psów krótkowłosych posiadają wyciąg z aloesu oraz ekstrakt z zielonej herbaty. Produkty dostępne są w opakowaniach czterysta mililitrów, jeden litr lub pięć litrów. Szampony mają postać koncentratów rozcieńczanych w proporcjach jeden do dziesięciu lub jeden do pięciu, w zależności od potrzeb. Wszystkie produkty posiadają neutralne P H dla skóry naszego pupila oraz delikatny aromat, który nie drażni psa, a w salonie pozostawia delikatny zapach świeżości.